Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Wotore 4. Już 21 stycznia. Kup pay-per-view na tvwotore.com.
Roberto Soldić na gali KSW 65 po nokaucie na Mamedzie Chalidowie. No, z tego, co ja pamiętam, to Mamed dostał jedyne TKO na samym początku swojej kariery, natomiast to jest jego pierwszy taki naprawdę ciężki nokaut. Gratulacje.
Robert Soldić, after doing a KO on Mamed Khalidov, that was his first solid KO. So congratulations after the fight.
Thank you. Why are you nervous? <laughs> Why nervous?
I'm stressing myself, you know. I wasn't translating ever at this level, but no.
Yeah. Yeah, I'm the first one, and he was a really tough, tough fighter, dangerous opponent, and I take him serious, and a lot of experience, and but I know this game. I won the fight, and till the next one.
Tak, byłem pierwszym, ale był on jednak bardzo ciężkim, doświadczonym zawodnikiem i tak, udało mi się. Zobaczymy, co będzie przy następnym razie.
Powiedz nam, Roberto, z czego stworzone są twoje dłonie, no bo doprowadziłeś Mameda do takiego stanu, że wyjeżdżał on na wózku z hali.
Tell us what material are made your hands of, because you got Mamed on the wheelchair after the fight.
I don't know, maybe some stone.
<laughs> Nie wiem, najprawdopodobniej są zrobione z kamienia.
I believe in my hands, in my box skills. Yeah,
Wierzę w swoje ręce i swoje umiejętności bokserskie.
And complete MMA. I show my wrestling now. I show my jiu-jitsu and condition, and on the high level fight, doesn't matter who is front of me, I'm big problem.
Pokazałem swoje umiejętności bokserskie, zapaśnicze, swoje jiu-jitsu i na tym poziomie. Sorry, chłopak, nie zapamiętałem, przyznaję się. Lecimy dalej.
Jaki był plan na walkę z żywą legendą KSW?
MMA plan.
What was the game plan for fighting the...
MMA plan. MMA plan.
Okay.
Yeah, no, it's MMA plan. This fight is everything can happen.
To, co zaprowadziło cię do zwycięstwa, to z pewnością naruszenie Mameda Chalidowa, który wdał się z tobą w taką bijatykę. Chciałbym się ciebie zapytać, czy przed tym, jak Mamed na ciebie ruszył, odczułeś któryś z jego ciosów, bo wydawało się, jakbyś był zamroczony.
What
Spokojnie.
Jeszcze trochę wolniej pytanie.
Możesz powtórzyć? Sorry.
Zanim Roberto wdał się w bijatykę z Mamedem Chalidowem, wydawało się, że Mamed go podłączył. Czy Soldić odczuł te ciosy?
When Mamed pushed you, he made a series of hits on you. Did you feel that?
Yeah. I feel the second round. Yeah, I feel it, and I take the punches, and was good. The spinning elbow was very tough, and he's very, very strong fighter, and he was really also heavy on the ground, but I stand up because yeah, it's MMA fight, you know, everything can happen.
Poczułem to, był bardzo mocnym zawodnikiem i tak samo jego parter był bardzo mocny, ale udało mi się wstać. To walka MMA, tutaj wszystko może się stać.
Publiczność dzisiaj w Gliwicach nie była tutaj do ciebie za bardzo pozytywnie nastawiona. Jak się do tego odniesiesz?
The fans on arena here in Gliwice were not excited about this win. What would you say about that?
They're not excited, the fans.
Yeah,
I don't know. The fans was for the Mamed. I have also my fans, and
I'm talking about the whole publicity.
oh, yeah, they know me, and they believe in me, and they see this before, and then it's nothing new.
Robert odpowiedział, że to dla nich nic nowego i chyba doszło do później dalej.
Co teraz będziesz próbował dokonać rzeczy niemożliwej? Będziesz próbował zaatakować kategorię wyższą trochę?
Are you going to do something impossible? Are you trying to get the higher category now?
Triple champ? I don't know. I feel good in middleweight.
Czuję się dobrze tam, gdzie jest aktualnie.
Yeah, I feel fresh. No, not a lot weight cut, and we will see what is next.
Czuję się świeżo, nie musi bardzo ścinać wagi.
And yeah.
Roberto, wyzywałeś na pojedynek Tomka Narkuna, ale czy gdzieś tam z tyłu głowy marzysz o transferze do UFC?
You were calling for fight the Tomasz Narkun, but do you dream deep inside yourself to transfer to UFC?
My transfer, yeah, my transfer is hard because I have contract with KSW, and for now I will stay here.
Tell me true.
And the dream, yeah, How to say, when I start this sport, I dream of everything, but I will take what is good for me.
But it's your dream to be in the UFC?
I will take where I feel good and what give me new motivation for the training, which opponents, and yeah.
To trudne, dlatego że ma zakontraktowane walki w KSW. Na początku, kiedy zaczynał swoje walki, marzył o wszystkim, ale jest w miejscu, w którym znajduje się teraz.
Powiedz mi, z kim chciałbyś teraz zawalczyć?
Who would you like to fight now?
I wanna first say Wesołych Świąt. After Christmas, I tell you.
No, chcę powiedzieć wszystkim wesołych świąt i powie nam po świętach.
A czy masz jakąś wiadomość, którą byś przekazał Mamedowi?
Is there something would you like to tell to Mamed now?
I tell him in the cage that thanks for the fight, and he's tough fighter, and what I can say.
Powiedziałem już mu w klatce, dziękuję za walkę i że był bardzo ostrym przeciwnikiem i twardym.
Yeah.
And what the win against Mamed Khalidov means to you?
Means as a win. He was good challenge for me, and I like the challenge, and man, it's nothing new for me. I believe in myself, and that's it.
Po zwycięstwie z Mamedem mogę powiedzieć, że wierzyłem w siebie i to wszystko.
Thank you very much.
Thank you very much.